Witam Was. Dzisiaj zrobimy sobie orgonity. Chciałem Wam pokazać, jak to zrobić. Tutaj znajoma przywiozła wszystkie materiały. Nie myślałem, że jeszcze raz będę to robił i poprosiła, żeby jej zrobić te orgonity. No to zabieramy się do roboty. Tutaj mamy, co nam będzie potrzebne. Na pewno będą nam potrzebne wiórki takie. Tutaj mamy wiórki stalowe. Bardzo fajne, takie właśnie fajne, delikatne. Będą nam potrzebne kryształy górskie. Taka podsypka, to są te troszeczkę duże, ale tu są takie mniejsze na szczęście. Mamy też ametyst, troszeczkę bursztynu też mamy. To jest akurat taki łańcuszek bursztynowy, można też do tego dosypać. E, tutaj mamy formę, to jest forma, na to są te malutkie orgonity będziemy robić. E, I tu do tego można zrobić takie spiralki różne, miedziane, fajne do tego. No i oczywiście najważniejsze jeszcze jest żywica. Tylko to właśnie najlepiej na dworze robić, bo ona strasznie śmierdzi. To jest żywica z utwardzaczem potrzebna do tego. Także będziemy zaczynali. Bierzemy sobie te wiórki. Tylko uwaga na palce, żeby się nie pokaleczyć. I będziemy to sobie zasypywać. Te spiralki możecie zostawić albo na dole, albo je dać na górę, jak to chce. Dobrze by było, żeby to fajnie było zasypane. Tutaj mamy taką podwójną. Są podwójne spirale. Także tutaj trzeba będzie lepiej, żeby to dobrze napchać. I tak trzeba dawać, żeby jeszcze starczyło na miejsca na te kamienie oczywiście. Tutaj tego damy na górę. O. <laughs> No, to jeszcze nie jest takie proste, <laughs> żeby to wyciągnąć.
Do czego te orgonity? No to wiadomo, na jakieś promieniowanie elektromagnetyczne, też do pomocy, co tam z tych samolotów na nas rzucają. Zalinkuję wam ten film o chembusterze, tam było więcej powiedziane już do tego w opisie. Także będzie łatwiej, żeby się nie powtarzać znowu. Ten jest troszkę za duży, ten nam tu nie pasuje. Jeszcze troszeczkę. Dobra, to teraz starczy. I teraz kryształki tu pododawać. Są różne szkoły robienia tego. To jest akurat jak myśmy je robili, one u nas działały. W sumie nadal działają. Według tego myśmy je zrobili. To tutaj w ogóle i tak jest fantazja. Można też robić różne wzory, bo robią różne wzory ludzie. Tego to różnie wygląda. Tam jest tego ametystu. To był kryształ górski. Też troszkę robiony.
Seba, proszę mówić, po co na dwór to jest robione.
Na dworze z powodu zapachu, który zaraz wyjdzie nam z tej żywicy, żeby nikogo nie otruć. Damy troszeczkę bursztynu jeszcze. Podsypkę. Też się do tego nadaje. No i dobra, starczy.
Jeszcze można do tego dać więcej. Tutaj jest więcej miejsca zostało.
Daj.
Aha.
Pokaż.
Gdzie chcesz to mieć?
Obojętnie.
Obojętnie. Damy go tu do tego, między to. O, będzie tak superowo. Dobra, teraz ważne, żeby tutaj za bardzo to nie wystawało. Sprawdźcie sobie przed żywicą, żeby to w miarę było równo podociskane, nim to zalejecie. No, tragedia nie będzie, jak tam coś będzie wystawało, ale można troszeczkę pokombinować, żeby nie wystawało za bardzo. Dobra, no to teraz żywica. Tylko gdzieś to rozmieszajcie już w takim czymś, co do wyrzucenia pójdzie, bo to już nie będzie do uratowania później. I starajcie się tego nie wdychać, bo to naprawdę daje czadu. Jest utwardzacz, to przeważnie jest tak zrobione, że to pasuje na całą puszkę. Porządnie to wymieszać. I tak to wygląda. I zalewamy. Ta forma to jest jednorazowa, nie? <laughs> Bo już później za bardzo nie da się w tym już jakiś ciasteczek upiec albo coś, jak tutaj żywicą się będziemy bawić.
Powoli lać, żeby nie porozlewać. No, tak wystarczy chyba jedna puszka centralnie na jedną formę. Taka litrowa. Czyli na dwanaście orgonitów. No, śmierdzi straszliwie. <laughs> Maska przeciwgazowa by się przydała. No i trzeba będzie odczekać, aż to teraz wyschnie. Przeważnie dopiero następnego dnia jest suchy. Ale to też zależy wszystko od temperatury otoczenia. Im cieplej, tym szybciej. Dobra, także trzeba teraz czekać. No jak przesadzicie tak jak tu, o, to się troszkę przeleje, ale to później można odłamać ten kawałeczek. Dlatego mówię, no i warto, żeby było proste, bo jak widać tu mnie trochę krzywo jest. Coś podłożę. O, teraz chyba jest prosto. Dobra, także czekamy do jutra. <laughs> Dobra, mamy następny dzień. E, tak to teraz wygląda e, po nocy, która tutaj to była zostawiona. No i teraz to trzeba powyciągać, jak widzicie. W sumie to już od razu puszcza. Ten tutaj troszkę gorzej z nim, bo ten już się tu troszeczkę rozlał. O, puściło. W takich formach można to dosyć fajnie powyciągać. Tak to troszeczkę rozkołysać.
O, i teraz można, już wypadają. No nie wszystkie chcą tak fajnie wyjść, <laughs> ale damy radę. O, wyszły wszystkie. No i mamy to gotowe. Tak nam to powychodziło. To można odłamać, co się wylało obok. Także to jest ok. I mamy gotowe orgonity. Tak to wygląda. Można robić różne, jak widzicie, z tymi spiralami też wychodzą fajnie. Nakombinować z kamyczkami, można ich więcej nasypać jeszcze tutaj na górę przykładowo, żeby było bardziej kolorowo. No już granica wyobraźni. Tylko śmieszne jest to, że ta żywica była niebieska, a już nie jest <laughs> niebieska. Czary mary. Myślałem, że będą fajne niebieskie, ale nie są niebieskie. Dobra, tak to mniej więcej wygląda, tak to można ogarnąć. Także gotowe orgonity. Po co one są, to już zalinkuję Wam ten film, nie będę się znowu powtarzał. Także tyle na dziś i pozdrawiam.